So you wanna be a rock superstar and live large, a big house, five cars, you're in charge. Coming up in the world, don't trust nobody, gotta look over your shoulder. You wanna be a rock superstar and live large, a big house, five cars, you're in charge. Coming up in the world, don't trust nobody, gotta look over your shoulder constantly to be a rock superstar.
Siemaneczko ziomeczki, w pierwszym odcinku na Play Your Life, Play Your Life i ze mną jest Pietek.
Cześć.
No.
Yy, może co będziemy dzisiaj robić, bo w sumie tego nie ustaliliśmy.
Zresztą ja też nie wiem. Może gdzieś jeździ.
Na początku, może na początek sobie skoczmy. To już wiesz co, nie, ja bym się, ja bym się z innego miejsca rozpędził, bo tutaj nam opony pójdę, najwyżej się pojechać. To wiesz co, mam lepszy pomysł, czekaj, chwila.
A może skaczemy z góry?
Już nie. Już mi opona. Dobra, skaczmy z tej wyskoczni chyba. Skaczemy?
No, tylko ja się muszę jeszcze ustawić, to w L S naprawimy auto, nie?
Mm, dobra, już skoczyłem, nie mam opony, świetnie. Ty, ale lecę.
O!
Bagażnikiem walnę. No i walnę bagażnikiem.
Dobra, ja się rozpędzam.
Ja na kołach wyląduję. Dobra, nie na dach.
Jadę. Pam!
No ja, ja jestem na dole.
Nie! Nie!
I silnik mi zgasł.
Nie, kurde.
Gdzie jesteś?
Spadam.
Na której?
Wow. Dobra.
O, tu jest. Dobra, masz opony wszystkie?
O nie.
Dobra. Gdzie jedziemy? Do S F naprawić.
L S.
Po co? Dobra, to do L S chodź.
A nie, bliżej będzie do S F.
Dobra, ale chodź do L S, bo ja nie lubię do S F, bo tam jest zawsze tłok i tam takie C J jeżdżą.
Gdzie?
W S F. Tymi kolami wszystkimi i tak dalej.
O, prawie życia nie mam.
Ja też. Ale zaraz się zregeneruje.
O.
Jaki jumper. Hmm. A może powiedzmy, powiedzmy może ile taka seria będzie trwała, czy to będzie dosyć dużo odcinków w jednym sezonie, czy, czy mało?
Wiesz? Nie, no z dziesięć odcinków, dwanaście, coś takiego.
No. Pewnie, bo ja jestem właściwie można powiedzieć gościem, raczej nie będę w każdym odcinku.
Nie!
No i wjechał, no i ale poleciał, ale super.
Jak się wyprzedza, to chyba w lewo się jedzie.
No chyba tak, czekaj, zjadę z niego. A może i lepiej nie, bo mnie to bardzo administracja lubi zabierać prawko. Co za? A, dobra, to nie dzisiaj byli. Ja będę gościem pewnie tylko, co jakiś czas będą pewnie inne osoby, a mnie nie będzie. No, także, bo to nie jest akurat moja seria, ale w sumie dobra, mniejsza.
No.
Pożyjemy, zobaczymy, nie?
Tak.
Dokładnie. Chwila.
Yy, czekaj, bo ja to w sumie mam nawet mapę w pamięci, to może sprawdzę lepiej. Yy, dobrze mówię? Tak, tak, najlepiej będzie, bo wyjedziemy na tą autostradę twoją nieulubioną, także masz paliwo.
Y, no, prawie koniec, ale da się jechać. Dojadę do S, do L S.
A i chyba wytrzymają y, twoi widzowie to, że zaczynasz z takim autem, a nie tak jak inni, czy na przykład bez auta albo z perennialem, nie? To chyba wytrzymają, nie?
Wiesz to niektórzy zaczynają nawet ten, z, z, z Banshee. Tak jeden zaczynał.
Hmm. No ale dadzą radę, no. Chyba że, że mają słabe nerwy albo coś. Dobra, mniejsza, ale nie, nie jedź tędy, bo wpadniesz i się skończy twoja jazda.
Wiesz to nie wiem, czy się nie przyspieszę tempo, bo to pewnie jest nudne jeżdżenie tak wolno.
Ale to przynajmniej się omówi takie te, te wszystkie, no...
Pierdoły.
Yy, no, te sprawy odnośnie tej serii, nie? No. Jeszcze ogólnie musisz nazwać tę serię, to, to w sumie nawet już jak będziesz publikował film, to wtedy, yy, no, to w sumie jeszcze powiedzieć. Ogólnie to może powiedzmy na co zbieramy, może ty zacznij.
E, ja na pewno zbieram na Buffalo, a potem na Bulleta.
No a jeśli was to ciekawi, ja zbieram na Jestera, ym, tak, yy, ponieważ jest to świetne auto i no, według mnie dosyć fajnie wygląda w tuningu. Nie oszukujmy się.
Drifty ma dobre.
No w sumie, bo on ma na przód, ale według mnie i tak się lepiej na tył driftuje. Mi się zawsze Bliston dobrze driftowało.
Jester na ten, yy, yy, napęd na tył.
Nie, na przód ma. Na przód, do, dobrze wiem, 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 bo zawsze jak grałem w y, zwykłe ten San Andreas, to co chwila jeździłem Jesterem. On ma na ten, na przód.
Aha, no to nieważne, to jak będziesz kiedyś tuningował sobie swojego Jestera, w przyszłości oczywiście, to ten, to, to po prostu sobie, no zobacz jak tam ma, bo jak tam stajesz, to ci wszystko pisze.
No. Widziałeś tą bananę czerwoną?
Widziałem.
No to chciałem w nią wjechać. Taki, taki prawdziwy człowiek, który miał kiedyś perenniala.
A tutaj pokażę wam.
Ogólnie pewnie, ogólnie pewnie w komentarzach będzie C J jeżdżą ten, że jestem C J-em, bo jeżdżę Buffalo, ale mnie takie komentarze nie ruszają. Ym, także no.
I teraz jestem w miejscu, gdzie powinien być trzeci cygan.
A tutaj jesteś, ale tu, tu powinien być cyk?
No tutaj po-, powinien być cygan.
I serio? Ja nie wiedziałem o tym.
Znaczy nie, nie ma być tutaj cygan, ale gdyby mieli robić cygana, to ja bym chciał, żeby tutaj był ban.
Ale, ale... A, no to jednak spoko miejsce, ale w ogóle to jest fajne miejsce, że domek sobie kupić. Może kiedyś się kupi.
No.
Bo ja to domek cały czas mam chyba. Nie wiem.
To ja sobie kupuję tam, gdzie się zdaje na kategorię B, nie, nie pamiętam nazwy. No tam na dziewięć dni za, za tysiąc sześćset wypożyczyłem, ale spoczko ten wygląd. Znaczy yy, z wewnątrz, bo z zewnątrz to jest taki stary dron drewniany, drewniany.
Ale w środku jak pałac.
A i a ja mam na osiedlu Pyra. Domek. Znaczy miałem, nie wiem czy cały czas mam, bo kupiłem sobie na siedem dni we wtorek.
No.
Tydzień temu, dobra, mniejsza. I jeśli was to ciekawi, czemu mam jeszcze w ogóle Buffalo, to miałem dwadzieścia siedem ka, ale na potrzeby jeżdżenia z kolegami oraz na potrzeby filmu musiałem w sumie kupić jakieś auto, więc i szybkie i dosyć ładne, więc no, niestety, ale jest.
Jest, wbiłem siedemdziesiąt osiem tysięcy.
A i,
Ha, ha.
a i moim celem jest to, żeby sobie kupić Elegy albo Banshee, a prawda, koledze tutaj chyba celem jest Bullet, tak?
No. No już prawie jestem przy mechu.
No.
No jeszcze...
Ja, ja tylko oponę biorę, ja nie będę brał, nie wiem, naprawy silnika, po co mi to?
A ja biorę wszystko.
Chyba że nie będziesz napraw-, chyba że weźmiesz tylko oponę i sobie poskaczemy, żeby po prostu ten auta nie uszkodzić.
Znaczy ja sobie chcę naprawić tak na maksa.
A... Mhm. To nie poskaczemy.
Ale jak poskaczeć? Znaczy... Y...
No w sensie na skoczniach takich, żeby, że na pewno tam uszkodzisz auto.
A nie wolisz na ten, na drifterskie te takie tory? Gdzie jesteś?
Nie, ja nie, ja nie lubię. Ja, ja mam trochę zbugowany ten samochód.
To ja, to ja,
Albo może to lagi, nie wiem.
to ja sobie ten, y, naprawię pewnie silnik i ten, koło.
Mhm.
Bo silnik,
Ja tylko, ja tylko koło sobie naprawiam.
a silnik jest ważny, bo potem ci będzie źle działał. Bo...
No i co z tego? I tak się przecież będzie odpalał. Albo się remont silnika weźmie. A ja sobie pojadę przez stację kolejową, zobaczyć, czy jest może ten, yy, no, yy, żebrak. Chociaż pewnie z moim fartem nie będzie, no pewnie, że nie ma. Dobra. Yy, spotykamy się na przejeździe kolejowym. No, ale mi Buffalo tutaj przyspieszyło strasznie. A, wjechałeś, no nie.
Ej, ile miałeś najwięcej uszkodzonych opon?
Wszystkie. Teraz mam dwie.
A ja mam jedną. Ale ja się staram, żeby mieć... O, funkcjonariusz. Ale i tak nie, nie mam się czego obawiać, bo ten, bo je, jedziemy...
No,
<laughs> O.
ja nie mam jak na razie ani jednej gwiazdki, bo przecież płaciłem mandatu.
Ej, czemu dostałem mandat?
Tak pewnie jechał trzydzieści. Bo pewnie jechać za szybko. No mnie też zarejestrował frajer jeden.
A szkoda, że tutaj nie ma tego. O, tutaj. Jest, mechanik wolny.
Czy frajer? No może tak. Dobra, napra naprawiajcie silnik, a y, prawda, ja biorę opony i jedziemy na tych Toyotach. Tak, a, no nie, Nitro tu jest. A Nitro to nie jest przez przypadek jakiś moderator albo coś?
To co, oni... Co jeszcze raz powiedz?
Będę, będę pierwszy, będę... No dobra, nie jestem pierwszy.
Do kolejki.
Nie.
A, dobra. A szkoda, że ten...
A ile masz godzin wygranych w serwerze?
To nie wiem, chyba dwieście coś, dwieście dziewięćdziesiąt, tak mi się wydaje.
Bo ja chcę robić gang, ale to dopiero za kilka miesięcy.
Bo to ile trzeba mieć przegrane, żeby gang zrobić?
pięćset chyba.
No. Ale dla mnie to jest śmieszne, jak się te pereniale kłócą, tak, że płać, a to przecież pół euro będzie kosztowało.
No właśnie.
Dwa euro cała naprawa, to co tak właściwie...
Tak, bo ja, y, mój kolega miał y, Al Pereniala za...
No to jest dwa euro, no.
No tak, z dwa euro część.
Nie, dwa euro al.
A tak, no. Y, Sabry, jak, jak mówił Pirate, to trzydzieści pięć euro za część. To, to jest, to na przykład to naprawa tego tutaj o osobnika to by kosztowała <laughs> pięćset euro.
Nie to wali, że jak ja wyjeżdżam, to ja wtedy walnę. Dobra, jedziemy poskakać, czy pierw na giełdę zobaczyć, jakie świetne tutaj mają auta.
Jedziemy poskakać, albo nie, bo ja
Teraz napiszę, napiszę teraz płać, chociaż sam we mnie wjechał. Ja myślałem, dobra, co, co, jedziemy poskakać?
na giełdę chcę zobaczyć, bo ja, bo ja chcę sobie Pereniala kupić.
No spoko, do skakania.
Albo Vincenta. Nie no, ale jakieś takie...
No.
Vincenty są ładne. Za pięć tysięcy admirał? To jest spod...
Ale jaki przebieg.
Eee, a to nie.
Nawet się nie najeździsz.
Vincent.
Vincent.
Nie, drogi.
Kolejny Stallion, pewnie ten sam typek, ten Mirkus Bieda.
pięć tysięcy Stallion, pierwszy raz widzę tego. Waltony są też fajne.
Się Walton chyba czytałem jakoś tam.
Mombin.
Za taką cenę nikt się nie kupi.
Ale fajny, a nie, fajny ten Vincent. Taki ciemny, ładny. A wiesz co, tutaj takie aut, auta u cyganów to są po dziewięćdziesiąt, wy, po, poniżej dziewięćdziesiąt, po, powyżej osiemdziesiąt. Cygany tylko mają.
Euro?
Znaczy poniżej osiemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy przebiegu. Poniżej. Znaczy powyżej.
Mm.
U, u cyganów są najczęściej takie auta. Dobra, to jedziemy.
Mhm. Nie, myślałem, że jakiś typek będzie chciał ode mnie kupić ten, no, Buffalo, bo tak wygląda to.
Ej, czemu mi się przód naprawił? Jak ja tylko ten...
Mhm. Zlagowało ci się pewnie, tak czasem się dzieje, że jak odejdziesz od auta, to się przecież laguje.
A, a ty też nie naprawiałeś?
No ten serwer to jest zlagowany.
I ten, i masz... I masz zderzak naprawiony.
No też.
A to, o, ale fajne są takie lagi.
No właśnie we mnie wjechałeś.
Wjechałem?
Dobra, dawaj w lewo. Ja mam ogólnie dosyć spore widzę lagi, ale dobra.
Ej, pokazać ci, gdzie kiedyś mieszkałem?
No to pokaż, pochwal się.
To chodź. Tutaj się chyba opony nie straci.
Ale gdzie, gdzie ty pojechałeś?
No już tutaj ktoś inny, no tutaj.
Ja cię nie widzę.
Poczekaj, jadę.
Gdzie ty jesteś?
Stój tam gdzie...
No Boże, czy ten Pikador chce się do mnie przyczepić, bo tak jedzie za mną, normalnie jakby chciał przepisów nie łamać, a tutaj każdego się łamie przepisy, no czasami.
Widzisz? Za tobą.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj.
Ja cię nie, ja cię nie widzę. A, tu, okej, dobra.
To wjechaj, to, to, to wiesz, że...
Nie, tu się, tu się właśnie przebijano po mnie.
Nie przebiłem, a jechałem chyba sto na godzinę.
Dobra, ja se walnę już lepiej, żeby mnie przebić.
Tutaj, tutaj miałem dom, chwila, w tym, tutaj miałem dom.
Ja nie widzę. A tu? A już jest zajęte pewnie.
Tak, a tu, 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 tutaj miałem dom, a teraz mam ten. Tam, tam gdzie się zdaje na prawo jazdy B. Gdzie jest najbliższa stacja?
Benzynowa? Dalej za mną. Ale nie, tylko nie wiedzieć. No.
Bo ja muszę zatankować.
To jest, to jest, to jest miejsce, gdzie zawsze kiedy mi się nudzi w G T A San Andreas zwykłą stację benzynową.
Bo ja muszę jechać na stację, bo mam... No. Na odcinku zobaczysz.
O, postęp pobierania. Zaraz mi chyba wywali.
Ej, to, to ty tam poczekaj.
Nie wiem, jak się...
O kurde, silnik uszkodziłem.
No, trudno się mówi. No i mu... a w sumie mówiłem, po co naprawdę, po co? Po co no i się nie słuchałeś? Tutaj z lewej, już teraz gdzie ty jesteś?
O Jezus.
Gdzie ty pojechałeś? W lewo.
Nie zauważyłem stacji.
Synek tu, o Jezu, chyba, nie myślałem, że w lewo chyba.
A huby są ładne.
No, no wiem, dlatego ja montuję. Wiesz, że tutaj jak wjedziesz stację benzynową, to wybuchniesz.
Do, do połowy, nie będę przesadzał, spoko. A to gdzie idziemy skakać?
O, no, dawaj za mną.
Bo ja, bo ja, bo ja wiem, gdzie są tylko dwie skocznie yy, w G T A San Andreas.
Nie, to nie są takie, to są takie przypadkowe miejsca, takie... No chyba wiesz, o co mi chodzi.
A, takie coś, wiem. A w ogóle jest ta, jest, jest nowa skocznia, bo na odcinku widziałem Fajera. Bo wczoraj.
Gdzie? W L V?
Nie, w ten, w L S jest skocznia motocrossowa.
A no to, a my mamy motocrossy.
Nie, ale, ale, ale auta się mogą zmieścić.
Ty, ale ty, czemu ty tak popylasz? Ty mnie wyprzedziłeś.
No, zapraszamy na następny.
No. No to cześć.
No.